Szanowni Państwo, jest mi niezwykle miło zaprosić Państwa na kolejną edycję Lubelskiego Festiwalu Nauki. Wzorem lat ubiegłych organizowaną przez Lubelskie Uczelnie Publiczne, Urząd Miasta Lublin oraz inne instytucje naukowo-badawcze miasta i regionu. Zapamiętajcie Państwo sobie termin. Od 18 do 24 września. Warto te daty wpisać w kalendarz już teraz. Tegoroczna edycja organizowana będzie pod hasłem Nauka bez granic. Enjoy Science. Nazwa tego wydarzenia jest nieprzypadkowa. Z jednej strony chcemy rozszerzyć formułę wydarzenia, łamiąc bariery i granice, przekraczając te granice w większym stopniu niż dotychczas, umiędzynarodowiając to wydarzenie. Jednocześnie podkreślając, proszę Państwa, że nauka nie jest elementem wyodrębnionym wyłącznie dla wąskiej grupy specjalistów, że nauką można, trzeba, należy się cieszyć i to cieszyć się od najmłodszych lat. W związku z tym, raz jeszcze podkreślam, Lubelski Festiwal Nauki skierowany jest do szerokiego grona odbiorców, zarówno tych małych, jak i tych w wieku emerytalnym. Tegoroczna edycja będzie wyjątkowa ze wszech miar. Program jej będzie daleko wykraczał ponad dotychczasową tradycję. Poza takimi wydarzeniami jak Lubelski Piknik Naukowy organizowany już od kilku lat na placu teatralnym, również proponujemy inne wydarzenia, które na pewno Państwa zainteresują. Myślę tutaj o spotkaniach z wybitnymi międzynarodowej sławy popularyzatorami nauki. Myślę tutaj o licznych wydarzeniach artystyczno-kulturalnych i popularno-naukowych. Myślę tutaj o licznych projektach i wydarzeniach stricte naukowych organizowanych przez poszczególnych partnerów tegorocznej edycji, realizowanych w poszczególnych uczelniach. Myślę również o konkursach i niespodziankach i na razie niech będzie to tajemnicą, co w programie w szczegółach się znajdzie. Odsyłam Państwa do strony internetowej wydarzenia, ale również do stron internetowych publicznych uczelni Lublina. Tam znajdziecie Państwo szczegóły programu. Mam nadzieję, że wrześniowy termin będzie sprzyjał organizacji wydarzenia w tradycyjnej formule. Niemniej jednak chcę Państwa zapewnić, dbając o Wasze zdrowie i bezpieczeństwo, że przygotowani jesteśmy również na wydarzenie hybrydowe. A zatem niezależnie od okoliczności Lubelski Festiwal Nauki w tym większym międzynarodowym wydaniu na pewno się odbędzie. Już teraz ponownie zapraszam Państwa na to wydarzenie serdecznie.
Lubelski Festiwal Nauki na trwale wpisał się w wydarzenia kulturalne miasta Lublina. To czas, w którym możemy zaprezentować osiągnięcia naukowe naszych pracowników z Uniwersytetu Przyrodniczego w Lublinie, ale również z innych ośrodków akademickich i instytutów branżowych szerokiej masie społeczeństwa. Oferujemy różnego rodzaju wykłady, prezentacje, warsztaty, na które zapraszamy i dzieci, i młodzież, i dorosłych. Chcemy przybliżyć to wszystko, co czynimy w laboratoriach, od ochrony środowiska, poprzez badania aplikacyjne na rzecz rolnictwa i gospodarki, ale również i badania powiązane z aktywnością turystyczną i zagadnieniami z ekonomii. To wszystko realizują nasi pracownicy i chcemy przybliżyć to Państwu. Zapraszamy do uczestnictwa w różnych wydarzeniach związanych z Lubelskim Festiwalem Nauki.
Lubelski Festiwal Nauki to wielkie wydarzenie dla całego środowiska akademickiego w Lublinie i bardzo się cieszę, że ten 17. festiwal jest organizowany przez całe środowisko naszego miasta i również przez Katolicki Uniwersytet Lubelski. Zapraszamy do tego, aby zapoznać się z osiągnięciami przedstawicieli nauki wszystkich naszych uczelni. Myślę, że to będzie radosne spotkanie i czas wzrastania w swojej świadomości dotyczącej wiedzy i nauki.
Szanowni Państwo, w imieniu władz i społeczności akademickiej Uniwersytetu Medycznego w Lublinie chciałbym Państwa zaprosić na 17. Lubelski Festiwal Nauki. Jego tegoroczna edycja w dniach 18-24 września odbędzie się pod hasłem Nauka bez granic – Enjoy Science. Poprawiająca się, choć jednak ciągle niepewna sytuacja epidemiczna i bezpieczeństwo zdrowotne uczestników zmusza nas, aby wydarzenie to odbyło się w formie hybrydowej. Będzie to jednak dla Państwa możliwość zapoznania się, a dla nas prezentacji Państwu naszych doświadczeń naukowych, tego co robimy w laboratoriach, jak również zaprezentowania oferty edukacyjno-dydaktycznej uczelni publicznych z naszego województwa. Nauka jest zagadnieniem, które jest pełne wyrzeczeń, ciężkiej pracy, ale jednocześnie może być niezmiernie ciekawa i fascynująca. I to właśnie chcielibyśmy Państwu zaprezentować. Dlatego też hasło tegorocznego festiwalu Enjoy Science, ciesz się nauką, uważam, że jak najbardziej ciekawe i trafione.
Szanowni Państwo, chcielibyśmy Państwa serdecznie zaprosić na 17. Lubelski Festiwal Nauki, który odbędzie się w dniach 18-24 września tego roku. Serdecznie Państwa zapraszamy osobiście. Mamy nadzieję, że pogoda dopisze. Zapraszamy całe rodziny, a przede wszystkim młodych ludzi. Lubelski Festiwal Nauki jest to marka, która została wykreowana przez uczelnie lubelskie. Bardzo się cieszymy z tego, że taka współpraca istnieje i bardzo zachęcamy młodych ludzi. Chcielibyśmy ich zarazić pasją naukową.
To, co będziemy prezentować jako jeden ze współorganizatorów Lubelskiego Festiwalu Nauki, Politechnika Lubelska już w obecnej chwili ma ponad 40 projektów naukowych, które byśmy chcieli zaprezentować. Między innymi jest to projekt poduszkowca do celów ratowniczych realizowany wspólnie z przemysłem. Będziemy również prezentowali nasze umiędzynarodowienie, więc studenci również z innych państw, tutaj przede wszystkim z Ukrainy, bardzo dużo ich studiuje, zechcą zaprezentować swoje wyniki badań. Również zespoły taneczne umilą Państwu ten czas, który Państwo będą razem z nami spędzać. Serdecznie Państwa zapraszamy.
Szanowni Państwo, Lubelski Festiwal Nauki to największe wydarzenie kulturalno-naukowe w Lublinie, które na stałe wpisało się w kalendarz miejskich aktywności akademickich. Tegoroczna edycja jest szczególnie ważna. Pokazuje, że pomimo pandemii COVID-19 zarówno uczelnie, jak i miasto podejmują wspólne działania na rzecz upowszechniania, promowania oraz popularyzacji nauki. Hasło festiwalu Nauka bez granic, Enjoy Science nawiązuje do radości płynącej z odkrywania świata nauki oraz komunikacji międzynarodowej i międzykulturowej na polu nauki, sztuki, kultury i nowych technologii. Lubelski Festiwal Nauki to przede wszystkim partnerstwo naszych uczelni i miasta oparte na zaufaniu, wzajemnej współpracy oraz wsparciu. To również wspaniała atmosfera, wspólna wizja i cel, a także bogaty program merytoryczny. W dniach 18-24 września zapraszam do udziału w Lubelskim Festiwalu Nauki. Jestem przekonany, że dotychczasowa współpraca między uczelniami a miastem sprawi, że wydarzenie przyniesie nam wiele niezapomnianych wrażeń. Do zobaczenia.